1, 2, 1, 2, 3, 4, 1. Cześć! Z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi.
Cześć, z tej strony Weronika i uczę się grać na harmonijce od Mieszka.
I zapraszamy Cię na Brodate Dźwięki. Witamy w kolejnej części z cyklu Harmonijka.
Luźnym okiem.
I dziś nauczymy się trzech zagrywek w klimacie funky. Ten utwór na początku to był utwór Cold Duck Time. Pracujemy teraz z Weroniką nad tym utworem. Jeszcze trochę musimy nad nim popracować.
Tak, niektórych dźwięków nie trafiłam w intro, więc wybaczcie.
Tak, więc to jest jeszcze work in progress, ale też przy okazji przymierzymy się trochę do improwizacji, zwłaszcza na tych dwóch akordach, które tutaj w tym utworze występują na zmianę. Duża część improwizacji to jest G-dur i C-dur, no i potem jest ta druga część, tym się zajmiemy później. I zrobimy kilka, mam nadzieję, prostych zagrywek, ale też nie takich banalnych, ponieważ będą one bazować przede wszystkim na rytmie. A z tym wiem, że Weronika ma cały czas problem, więc będziemy nad tym pracować. Pierwsza zagrywka będzie coś takiego. 1, 2, 3, 4. Możesz spróbować to zagrać. Zaczynamy, mamy tylko tak, szósty na wydechu, piąty na wdechu, czwarty na wdechu.
Szósty na wydechu, piąty na wdechu i czwarty na wdechu.
Tak, tylko że one idą na zmianę, czyli i potem idziemy w górę, czyli spróbuj sama powoli od wydechu.
No.
Ok, i spróbujmy razem to przegrać, żebyś weszła w ten rytm, bo tutaj rytm jest najważniejszy.
Taki transowy trochę.
No to gramy muzykę funky, a w funky ważne jest to, że nawet jak ćwiczymy proste rzeczy, żebyśmy mieli ten puls w głowie. Ponieważ jak gramy do pulsu w głowie nawet proste rzeczy, to one po pierwsze zaczynają brzmieć, po drugie nie nudzą nas. Nie wiem, nawet ćwicząc gamę C-dur, w momencie kiedy ćwiczę ją z groove'em, to mogę ją ćwiczyć godzinami i się nie znudzić. Na zasadzie I tak się możemy bawić, nie?
Mhm.
W momencie, gdybym ćwiczył tę gamę bez żadnego pulsu, na zasadzie to już mi się nudzi. To mówię, to już mi się nudzi.
No tak.
Już bym wolał sobie coś innego porobić, nie wiem. Podłubać w nosie na przykład. Ciekawsze zajęcie niż granie bez groove'u, więc nawet jak ćwiczysz proste rzeczy, to polecam ćwiczyć je z groove'em. Wróćmy do naszej zagrywki. Dla przypomnienia brzmi ona tak. 1, 2, 3, 4. 3, 4. I razem. 3, 4. 4. Ok. I ostatni raz. Ok. I zauważ, że ten ostatni dźwięk on jest trochę szybciej zagrany, tak jakby przed time'em i jest krótki i urwany.
Mhm.
Najprościej to zrobić artykulując językiem takie tat. Robimy tat i on przez to. I on się urywa wtedy. Możemy spróbować jeszcze raz. 1, 2, 3, 4. Trochę szybciej. To jest, nie jest ta, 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 da, ta, da.
No.
Zauważ, że ona jest przed time'em, nie? Pa, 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 da, pa, da. Że to nie jest, bo ty grasz na zasadzie
Mhm.
a jest, że to jest tak jakby trochę do przodu zagrane. Trochę szybciej niż by wynikało.
Niż bym tego oczekiwała.
Tak. I przez to to nabiera takiego funkowego groove'u.
Okej. Dobra, to spróbujmy jeszcze raz.
Ok. 1, 2, 3, 4. 3, 4. O, idealnie. I sama teraz.
No prawie.
Teraz nie zrobiłam, ale...
Jeszcze raz. 1, 2, 3, 2.
Czemu dwa jest po czy co?
A ja chciałem cię zmylić. Dobra.
No i ci się udało.
<laughs> Okej. 1, 2, 3, 4. No rytmicznie okej. No teraz trochę.
Teraz słyszę za dużo mankamentów w swoim graniu i mnie to wybija. Nie wiem, na czym to polega.
Ja też w swoim graniu zawsze słyszę za dużo mankamentów, ale no, z czasem zaczynamy, że tak powiem, ignorować te mankamenty.
No.
To znaczy inaczej. Dobrze, jeśli je słyszymy w momencie, kiedy ćwiczymy, ale w momencie, kiedy gramy, to powinniśmy się...
Znaczy, zauważam tu jeden problem, że ciężej jest czuć muzykę w momencie, kiedy nie tworzysz muzyki takiej, którą mógłbyś czuć.
No.
W sensie, że jak graliśmy to razem, to ja słyszałam, jak to ma brzmieć, bo grałeś to ty.
No.
A w momencie, kiedy zostałam sama, to słyszę, że nie tworzę tego, co bym chciała i przez to mózg zaczyna inaczej pracować.
Mhm. No tak, tylko jeśli się skupisz na tym, jak to powinno brzmieć i będziesz to wystarczająco długo ćwiczyć, to organizm, nasz aparat znajdzie drogę, żeby to wydobyć.
No.
Na tej zasadzie. Na tym polega ćwiczenie w sumie.
Dobra. Dobra.
Więc no, spróbujemy to wyćwiczyć na następne lekcje.
Mhm.
A teraz druga zagrywka. I będzie podobna rytmicznie, tylko że zejdziemy w dół. 1, 2, 3, 4. Coś takiego. Czyli schodzimy szósty na wydechu, piąty na wdechu, czwarty na... Później mamy czwarty na wydechu, trzeci o pół tonu. I potem drugi wdech, wydech i wdech. Ten trzeci to taki w zasadzie wdech, tylko że ze szczęką do góry, że on jest lekko przybrócony. Że to nie jest taki trzeci obniżony nawet, tylko taki trzeci przybrudzony.
Dobra, daj mi najpierw zapamiętać te dźwięki, a potem będziemy pracować nad tym, jak one mają brzmieć.
Okej. Okej.
Tak?
Tak, tylko rytmicznie jeszcze. Ta, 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 ta. 3, 4.
O, nawet tak bardziej bluesowo zagrałaś, bo to
Bo zagrałam z dwa razy wdechy zrobiłam i nie zdążyłam zamienić i wyszło mi takie nie wiadomo jakie obniżenie.
No nie, bo tu miało być drugi na wydechu, żeby było łatwiej, ale jak chcesz, to można zagrać. Jak tak ci łatwiej?
To już wyćwiczyłam, bo to było w Cold Duck Time'ie.
No bo dalej jesteśmy w Cold Duck Time, tylko teraz pracujemy nad improwizacją.
No ja wiem, bo ja wiem, że ty myślisz, że to jest coś, z czym miałam problem, ale ćwiczyłam to w Cold Duck Time i już mam z tym mniejszy problem.
No to tak zróbmy. To zmieniamy taby i mamy drugi obniżony. I spróbujmy to razem teraz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ok. To jakoś brzmi. Tu już mamy dwie zagrywki, takie w klimacie funky. No oczywiście będzie trzeba jeszcze trochę dopracować tempo, bo Cold Duck Time jest grany trochę szybciej w oryginale.
Okej.
Więc to będzie bardziej na zasadzie 2, 3, 4. Czujesz to funky, nie?
Czuję, chcę trzecią zagrywkę. Czy ty zrobiłeś właśnie moją aktualnie ulubioną rzecz na świecie?
Czyli?
Czyli wdechy pod rząd, których nie umiem?
Tak. Będą same wdechy. Ale co zrobić? No saksofoniści grają cały czas na wydechu, my gramy cały czas na wdechu. No.
No dobra.
Mamy tak, 3 razy wdech na drugim pod rząd. I potem jest drugi na wdechu, drugi obniżony.
Jak drugi na wdechu? To 3 razy i potem jeszcze drugi na wdechu?
Tak, bo potem jest... Czyli masz coś takiego. Drugi na wdechu, drugi obniżony, pierwszy na wdechu.
A drugi o cały ton.
Tak. Taki ta, ta, ta. Drugi obniżony, drugi na wdechu. Tak jakbyśmy schodzimy na pierwszy i wracamy. Takie.
Czyli czekaj, drugi.
I na pierwszy.
Pierwszy na wdechu.
Pierwszy na wdechu, więc się prześlizgujemy tak jakby.
I potem w drugą stronę. No i potem drugi na wdechu, obniżony i drugi na wdechu. Drugi obniżony i drugi na wdech.
Okej.
No to jest takie... Bierzesz głęboki wydech i robisz jedno pociągnięcie. Dobrze jest się tu wspomóc przyponą.
Jakbym nie usłyszała tego przed chwilą, to bym stwierdziła, że to jest niewykonalne. <laughs>
No i to będzie do wyćwiczenia, bo chyba tego nie zagramy w całości, ale taka podpowiedź, mamy te trzy wdechy, to potem możesz sobie zrobić w pauzie wydech, tak.
Nie. Mhm.
To masz.
Okej.
No, pomaga. Ja już mam takie płuco, że robię to bez tego wydechu, ale można się tak wspomóc.
Okej.
To samo, to jest bardzo podobne do tego, co mieliśmy.
Mhm.
To jest dokładnie to samo.
No tak, tylko że tutaj są same wdechy.
Tak, bo to jest ta sama zagrywka, tylko że piętro niżej.
No tak.
I potem dzięki temu jesteśmy w stanie zagrać. No i dalej nie wiem, bo się do dziś nie nauczyłem, jak idzie, ale taki ten motyw to jest wzięty żywcem z utworu Kameleon.
No.
Więc będziesz miała do Kameleona wstęp, więc możesz spróbować zagrać te trzy zagrywki pod rząd teraz. Znaczy nie, jeszcze spróbujmy. Chcesz spróbować tą trzecią? 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Nie, to jeszcze.
Okej.
Do tej to jeszcze jest praca liczona co najmniej w dniach.
Okej, ale nie jest za trudna?
Tak mi się wydaje. Nie.
Nie.
Myślę, że nie.
Okej, to...
To się okaże za tydzień w sumie.
Okej, jak się okaże za trudna, to zrobimy jakąś inną zagrywkę.
Mhm.
A teraz przegrajmy te dwie pierwsze zagrywki. Nie wiem, czy je pamiętasz. To przegrajmy jeszcze te zagrywki i będziemy kończyć. Więc pierwsza zagrywka. 1, 2, 3, 4. 3, 4.
No jeszcze do czyszczenia.
Za późno ten dźwięk zagrałam.
Spróbuję jeszcze raz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. <laughs>
Teraz w ogóle coś dziwnego. Ale dobra.
No, a ta druga.
Ta druga?
1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 3, 4. Okej. No, powiedzmy. I trzecią odpuszczamy. Sprawdzimy za tydzień.
Tak.
Taby oczywiście zamieścimy tutaj do tych trzech zagrywek. No i co? Tyle dzisiaj, tak króciutko, bo jesteśmy trochę zmęczeni i dalej jest tutaj upał. Więc co? Trzymaj się, cześć, harmoniki w dłoń i do zobaczenia za tydzień.
Hej!
Tequila.